Mamy lata 80. ubiegłego wieku. Ówczesna Czechosłowacja, a dzisiejsze Czechy słyną z uprawy chmielu i produkcji piwa. Uprawa ta jest bardzo wymagająca w ochronie, a środki ochrony mocno szkodliwe. Przez co podczas wykonywania zabiegów konieczny jest pojazd ze szczelną kabiną. Do roku 1988 do Czechosłowackiej Republiki Socjalistycznej sprowadzano wyłącznie włoskie opryskiwacze samojezdne Tifone. Prawdopodobnie był to model Cobra. W Czechach jedynie JZD CSSP Blasny produkował opryskiwacze sadownicze. Prawdopodobnie jest to opryskiwacz współpracujący z Zetorem na tym nagraniu. To właśnie tam Lubomir Wendt, Józef Turek i Peter Ruth opracowali samojezdny opryskiwacz wentylatorowy Zetor Mistral 2000 typu RP6012. Pierwsze 10 sztuk powstało w 1987 roku. Okazały się skuteczne i osiągały parametry porównywalne z zachodnimi maszynami. Opryskiwacz Mistral 2000 wykorzystuje kabinę, silnik, kratkę przednią, osie ciągników Zetor zunifikowanej serii pierwszej, głównie Zetora 7245. Silnik jest to jednostka Zetora 7201 o mocy 47,5 kW. Tylna oś jest wahliwa, natomiast przednia zamontowana na sztywno. Oczywiście obie osie są skrętne i napędzane. Skrzynia biegów nie była modyfikowana, jedynie wyjście na napęd osi było podwojone, a napęd WOM przystosowany do napędu pompy opryskiwacza o wydajności 200 litrów na minutę za pomocą łańcucha. Kabina była nadciśnieniowa i wyposażona w filtry, na życzenie w klimatyzację, tak aby zapewnić komfort i bezpieczeństwo podczas wykonywania oprysków szkodliwymi środkami ochrony. Z załączonym tylnym wentylatorem służył do oprysku sadów, ogrodów chmielowych i winnic. Z przodu można było zamontować belki do oprysku polowego. Zbiornik cieczy roboczej o pojemności 2000 litrów był wykonany z tworzywa sztucznego i unoszony hydraulicznie do tyłu. Posiadał 4 mieszadła cieczy roboczej. Wentylator miał wydajność od 60 tysięcy do 80 tysięcy metrów sześciennych na minutę, kiedy nasza Ślęza 1002 miała wydajność 20 tysięcy, a 1004 40 tysięcy metrów sześciennych. Mógł pryskać z prędkością od 5 do 7 km na godzinę, do wysokości 9 metrów i szerokości 10 metrów i w ciągu godziny był w stanie opryskać od 1 do 2 hektarów. Dajcie znać, jak podoba się Wam ten format, bo zastanawiam się nad nagraniem kilku odcinków z tej serii na temat polskich maszyn. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, cześć.